Witajcie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Humor mi się niszczy. Bo weszłem do pokoju, zapomniałem, że nagrywam i weszłem do... Idiota! Nie gram w tą grę, ta gra to gówno. Co jest co z tego, że wypadły mi dwie super postacie? Frank. Fran, I love you, Frank. Frank, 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 <laughs> ta reakcja, Frank, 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 nie wiem, Frank jest taki średni, ale, ale super. Jest reakcja na Franka. Mam oczywiście swoją grupę. Nie mam swojej grupy na Facebooku. Nie mam, kto chce mieć swoją grupę na Facebooku. Idiota? Czy nie? Czyżby nie? Idioci! Nie wiem, ta gra jest jakaś porąbana. Plus pięć, no co to jest? No kurde, nie wiem. Głupia gra, powinna mieć każdą postać na piętnastej randze. No nie mogę, niemożliwe. No jest stary. Hmm. dziesięć tysięcy punktów. Mm. Niemożliwe, on jest głupi. Ja sobie to wszystko obliczyłem. Mm. Jak oglądasz to, Wojtek Kowalski, to wiesz, że jesteś pojebany. Przepraszam za takie słownictwo. Na moim kanale nigdy nie ma takiego słownictwa. Dzisiaj jest szczególny dzień.
A, jak kuźwa. Jaki idiota, idiota, Adrian. Od, teraz każda postać, która nie zabija, wyszukujemy na YouTube, czy jest taki kanał, jest taki kanał, to dajemy pozytywne, dajemy, dajemy łapkę w dół pod każdym odcinkiem i piszemy jesteś chujem. Wesprzyjmy go. Każdy to jest. No. Nie niszczysz tego. Idiota, no nie. Pani, no i dawaj, jeszcze nie zabija. Ból, wyłaź z krzaka, bo za chwilę będzie draka. Wyłaź z krzaka, bo za chwilę będzie draka. Idiota. Opa, dawaj, no dawaj. O nie, nie. Kurwa, ta gra jest pojebana. Po prostu Shelly to jest najgorsza postać w grze. Chodzi o postać. Na przykład Frank. E. Co to jest Frank? Ha! Najlepsza postać w grze. Jest prawda. Ale to prawda, szczerze. Teraz jest inna mapa, teraz jest inna mapa. Co ja zrobię? Muszę jeszcze raz. Walić. Jestem upośledzonym? Chyba tak, bo chcę to wszystko tak szybko robić. To się nie idzie właśnie szybko. Kolejna skrzyneczka. Co to jest za postać? No co mi robisz? Ci biedny. No nie, ten to kończyk na ten odcinek. Do widzenia.